Moi drodzy, w końcu się doczekaliśmy. Po latach stagnacji na rynku konsol pojawia się w końcu nowy gracz. Nowy gracz, który miejmy nadzieję, że nas wszystkich zaskoczy.
No bo co, właściwie od wieków mieliśmy konsolę tylko od Wielkiej Trójki, jeszcze ewentualnie ja lubię to, ale to nie wszyscy się zgodzą. Mieliśmy Microsoft, ale jego konsol często nie ma w sklepach. Sony, ale PlayStation 5 i tak jest wielki jak komp i Nintendo, które robi tylko konsolki de facto przenośne. Zgodzicie się, że czegoś tutaj brakowało. I to coś właśnie nadeszło.
Oto ona. Konsola bezprzewodowa, a konkretniej, żeby Was nie skłamać, jest to model TWL104R7. Zapraszamy na materiał z testem tego cudeńka. Konsola prototypowa, jeszcze cieplutka, dopiero co wyszła z fabryki.
Nie no, zimne jest, bo to jest prototypowe chłodzenie, dmuchaj yourself, rewelacja.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Mamy je wewnątrz, ale wewnątrz znajduje się też kilka innych ekskluzywnych rzeczy, no bo skoro konsole, to ekskluzywność, prawda?
Tak, no wiadomo, że części do kompa każdy może kupić sam, każdy może sobie sam kompa złożyć. Zachęcamy również, ale konsola to są rozwiązania, których w tej formie nie ma nigdzie indziej.
Pokażmy widzom, co znajduje się w tym maleństwie, a później przejdziemy sobie do gorących, nie, chłodnych, chłodnych testów.
Chłodno. Oceniamy na chłodno, zapraszamy.
Z racji, że jest to konsola świeżutka, prototypowa, to dopiero teraz otrzymaliśmy jej premierową specyfikację, bo warto wspomnieć, że ta konsola od dzisiaj jest dostępna w sklepie. W jakiej cenie?
W cenie 104,25.
No, czyli całkiem elegancka cena, a dla subskrybentów kanału jest ona o 25 groszy tańsza, więc warto subskrybować kanał, dlatego zostawcie suba, no i przy okazji łapeczkę w górę za takie fantastyczne projekty, które dla Was realizujemy.
Pewnie zastanawiacie się, jakież to podzespoły udało się upchnąć po pierwsze w takim maleństwie, a po drugie w konsoli, która kosztuje tylko 104,25. Tutaj myślę, że będzie bardzo pozytywne zaskoczenie.
Zacznijmy sobie od systemów. Pierwszy z nich to ParaOS, a drugi Windows XD. To są dwa najnowsze systemy skonstruowane stricte pod graczy, więc możemy oczekiwać znacznie wyższej wydajności. No i warto wspomnieć, że samym procesorem jest tutaj, jak żeby inaczej, AMD Ryzen 8 500U. To jest potężna jednostka.
Potężna jednostka, która w normalnych warunkach myślę, że generowałaby bardzo dużo ciepła. Ona też myślę, że będzie wykorzystywana w przyszłości między innymi do wspierania komputerów kwantowych i superkomputerów w różnych centrach danych. No ale wiadomo, że w niczym nie sprawdzi się aż tak dobrze jak w uruchamianiu Heroesów trójki. Dalej mamy grafikę i tutaj warto się zatrzymać, ponieważ mamy customowy chip.
Mamy prototyp.
Tak, to jest coś niesamowitego. Do tej pory pewnie myśleliście, że Nvidia w chipach w konsolach siedzi tylko w Nintendo Switchu. Otóż już nie, ponieważ tutaj siedzi RTX 9900 Nano. To będzie taki moment, jak Steve Jobs wyciągnął pierwszego MacBooka Air z koperty. Zdziwicie się.
Moi drodzy, tak się składa, że jeżeli chodzi o sampla naszego RTX-a, to miałem go w kieszeni i prezentuje się w ten sposób. No jakie to jest maleństwo i powiecie, że to jest mała karta. Powiem w ten sposób. Aktualnie byliśmy w stanie tych sampli ściągnąć mnóstwo do naszych konsol, ale prace nad czymś nowszym i jeszcze mniejszym trwają. Zapytacie, po co są takie małe kieszonki w spodniach? Właśnie po to, żeby móc wyciągnąć Wam zupełnie nową kartę, która nadchodzi do kolejnych konsol. Jest to 9900 Nano Pro Ultra.
Ultra Max Mini.
Dokładnie tak.
Ona właściwie jest gotowa, tylko tam musimy, jest dużo formalności związanych z tym, że dzieci do lat 3 mogłyby ją połknąć i tam są różne względy bezpieczeństwa, ale tak to jest gotowa.
RAM 1 petabajt.
No wiadomo, że RAMu nigdy za wiele. Jest taka stara zasada, sprawdza się. Dysk SSD PCI Express.
0,4 GB.
Co?
Coś mało.
Śmiało. Ale to się w ramie się pozapisuje gierki, spokojnie.
To po prostu czasami się zdarzają błędy na karcie produktowej i tak wyszło.
Co?
Irygowana karta dźwiękowa, lepsza od zintegrowanej.
Łączność BVFD 104 802 11 ABCDEFCK i Bluetooth 4.0.1. Kolejne dane, wysokość, szerokość, głębokość do ustalenia. To chyba znaczy, że nie wiem, że jak chcecie, to możemy wam zrobić mniejszą, większą. Tak, to pierwsza konsola, która idealnie zmieści się do każdej szafki RTV, bo będzie wyglądała dokładnie tak, jak będziecie chcieli. Nie gwarantuję tego, bo w sumie wymyśliłem to właśnie teraz, ale może tak jest. Natomiast x-kom my dajemy aż 104 miesiące gwarancji na całą konsolę, ponieważ no, każdy producent konsoli zawsze na początku nowej generacji mówi, że nasza konsola to będzie żyła przez 8-9 lat, to wychodzi różnie, a my jesteśmy tak pewni swego, że no 104 miesiące.
Rodzaj gwarancji bezprzewodowa, to jest ciekawe, jest objaśnienie skrótu bez.
Bardzo elastyczny zwój. Ach, no, nie da się ukryć.
Nie da się ukryć, że jest elastyczny, bo jest bez oplotu.
Tak, czyli mamy wyjaśnienie, jest to innowacyjna, pierwsza w pełni bezprzewodowa konsola, która oferuje, jak widzimy też na karcie produktu, bezprzewodowe wydanie, bezprzewodowe wrażenia wizualne, bezprzewodową wydajność i
I bez owijania w bawełnę zrobiła na nas ogromne wrażenie.
tak jest.
A widzimy ją pierwszy raz.
Idziemy testować?
Idziemy. Pamiętajmy o tej karcie graficznej 9900, która znajduje się wewnątrz i skoro mamy tak potężną kartę graficzną, no to nie mogliśmy odpalić nic innego niż najpotężniejszej polskiej gry. Jakiej?
Cyberpunk 2077, czyli gra, która jest wizytówką graficzną nie tylko, no konsol to może nawet nie, ale komputerów, a to jest konsola, która, no zaraz zobaczymy, miejmy nadzieję, że poradzi sobie z tą grą, z path tracingiem i wszystkimi graficznymi wodotryskami.
Na najniższej.
Maestro?
<laughs> Mamy całość uruchomioną.
Ach.
Pad w tym momencie już jest podpięty, oczywiście przez Bluetooth, bo jak wiecie, nasza konsolka obsługuje Bluetoucha. No i wczytajmy sobie jakiś zapis, zobaczmy, jak to wszystko śmiga. Nie będziemy Was w tym momencie zanudzać ustawieniami, chociaż być może warto by było je pokazać. Pokazujemy ustawienia, czy nie pokazujemy?
Nie no, stary, to jest konsola tutaj, wiesz, Bierzesz co dają, a o.
I to wizualnie wygląda naprawdę bardzo dobrze.
Znaczy ja muszę przyznać jedną rzecz. Nie jest to najgorzej wyglądająca ani działająca konsolowa wersja Cyberpunka.
Bywały gorsze.
Bywały gorsze.
Bywały gorsze. Na pewno warto zaznaczyć, że mamy świetne wygładzanie krawędzi. No i tutaj efekty świetne, ray tracing, path tracing, to są wszystkie rzeczy, które tutaj zostały zaimplementowane, bo pamiętajmy, że no, jednak mamy unikalną kartę graficzną w naszym komputerze, więc tylko ona coś takiego jest w stanie zapewnić.
Efekty świetlne. Ja bym nawet powiedział, że to są nie efekty świetlne, tylko efekty świetne, bo wygląda to spektakularnie i co by nie mówić, na pewno ta konsola jest warta swojej ceny, która, przypominam, wynosi 104 zł z groszami.
A jeżeli jesteście subami, to jest jeszcze taniej, więc subskrybujcie kanał, pamiętajcie o tym.
Tak.
Mówiąc o tym, co mamy podpięte do naszej konsoli, jest to naturalnie monitor 27-calowy. On ma rozdzielczość wyłącznie Full HD, ale pamiętajmy o tym, że do naszej konsoli jesteśmy w stanie podpiąć 4 monitory. Możemy sobie zawalić calutkie biurko monitorami i grać na przykład w jakieś symulatory. Podpiąć sobie do naszej konsoli cały sim racing, całą konsolę z kierownicą, z kontrolerami nożnymi.
Oczywiście mamy tutaj też system bardzo konsolowy, tak, ParaOS.
Para OS.
Bardzo ładny konsolowy interfejs. Wszystkie najważniejsze tytuły tutaj są. Zadbaliśmy o kontrakty z deweloperami.
Być może w ogóle właśnie warto o tym wspomnieć, że one są wbudowane.
Tak.
Ich nie trzeba ściągać, one już są na konsoli.
Tutaj mamy zaawansowaną strzelankę Dooma. Co więcej, nasz customowy pad do naszej customowej konsoli obsługuje w miarę akcelerometr. Patrzcie, ja ruszam tak, a tu się rusza tak. I teraz dzięki temu jest to niesłychanie, niesłychanie wygodne i proste, żeby na przykład uruchomić sobie grę
Wygodne. Grę. W jakiej rozdzielczości my gramy? To jest ciekawostka.
w bardzo wysokiej.
Bardzo wysokie. Wydaje mi się, że to jest spokojnie Full HD, a może nawet 6,9K.
Ilu przeciwników mamy na ekranie jednocześnie? Tutaj widać, że wykorzystujemy pełną moc konsoli.
Na moim pececie w domu, no ale to pecet i to byle jaki. No takiej ilości FPS-ów nie widziałem, takiej szczegółowości obrazu nie widziałem i te płomienie i sam fakt, że jesteś w stanie poruszać praktycznie gestami.
Tak. Praktycznie właściwie umysłem.
Umysłem.
Ja o czymś myślę, tylko ruszam rękami i to się dzieje. Stary. No i kolejny klasyk, który udało się załatwić na naszej konsoli, czyli Dead Cells. No tutaj powiem Ci, że ten styl graficzny bardzo przypomina Cyberpunk w naszym wydaniu, <laughs> naszej konsoli.
Dokładnie tak. Taka sama szczegółowość, taka sama jakość krawędzi i tak dalej. Tyle, że tutaj jest to efekt zamierzony, a tam wyszło jak wyszło.
Nie, no zamierzaliśmy, żeby tam tak było.
Generalnie, co najważniejsze, ta gra działa bardzo płynnie i to widać na pierwszy rzut oka. Zresztą 60 klateczek jest w tym momencie uruchomione.
No i wykorzystanie naszego potężnego GPU 32%.
Jestem zaskoczony swoimi umiejętnościami. Ta konsola jest nie tylko szybka, jest sprawna, jest wartka, ale również podnosi skilla graczy. Ja podejrzewam, że w tym momencie, gdybym odpalił sobie w końcu na tej konsoli CS-a po wielu latach przerwy, to myślę, że spokojnie Global Elite tak od razu.
Stary, ja podejrzewam, że teraz mógłbyś nawet nie robić nic i to jest przyszłość gamingu, ta konsola po prostu gra za ciebie.
Sprawdźmy to. Sprawdźmy to.
Ty możesz sobie siedzieć, nie wiem, jeść chipsy, patrzeć, Siedzieć na telefonie, gadać z kimś, a gra się przechodzi sama.
Wcześniej wspomniałem o tych kinowych doświadczeniach. To właśnie o tym, o to dokładnie chodziło.
Tak.
No, elegancko to wygląda. I powiem Ci, że nie ma jakichś gigantycznych opóźnień. Pad bardzo responsywnie działa w obrębie naszej konsoli. Jeżeli nie chcemy grać na padzie, to zawsze można sięgnąć po klawiaturę i myszkę.
No i widzę ten zaawansowany motion blur przy ruchach kamery. Super.
Tak.
Powiem Ci, że w tym wydaniu Starfield podoba mi się tak samo jak na każdej innej wersji.
A nawet bardziej.
I na tym może zakończę.
<laughs>
<laughs> Właśnie, bo co jest w grach najważniejsze? Rozgrywka. I tutaj możemy się na tej rozgrywce skupić, dlatego to jest narzędzie dla prawdziwego gracza. Po co mamy liczyć jakieś klatki? Błagam Was.
Drewno gaming jest najlepsze. W ogóle jest dużo postaci, które się kręcą dookoła ciebie, co oznacza po prostu, że nasz procesor daje radę i generuje jeszcze więcej niż na innych konsolach.
Ale zobacz, ci NPC żyją własnym życiem.
Ona na przykład nosi w tym momencie blaszaną spódniczkę. I to wszystko dzięki ray tracingowi i path tracingowi. To nie jest tylko ulepszenie efektów świetlnych, to jest ulepszenie tkanin. Można sobie pograć we dwójkę, można sobie pograć we dwójkę. Jakby ktoś nie wiedział, to to jest w ogóle Brick Force, fantastyczna gierka, w którą właśnie uczymy się grać. Wyspany wyruszam na farmę w grze Stardew Valley, bo warto wspomnieć o tym, że Stardew Valley na przykład na ParaOS nie zadziałało, ale właśnie dlatego mamy dual system w naszej konsoli, że gdyby na ParaOS coś nie zadziałało, no to wtedy możemy sobie odpalić Windowsa XD i tutaj zawsze wszystko zadziała. I na dodatek działa to bardzo płynnie. Michał bardzo chciał w ogóle zagrać w Stardew Valley, mówił, żebyśmy wyszli z Broforce'a, żebyśmy sobie zagrali w Stardew. I jak Ci się podoba? Czy płynność jest wystarczająca?
Tak, to jest też bardzo zaawansowana fizyka, bardzo dynamiczna rozgrywka. Jestem fanem takich gier, w których dużo się dzieje.
Czyli orałbyś tutaj pole.
Tak, dosłownie i w przenośni.
Przepotężne urządzenie, także spotykamy się w podsumowaniu.
Dobra, zaprezentowaliśmy Wam niesamowite możliwości tej fantastycznej maszyny, za której promowanie absolutnie nikt nam nie płaci i myślę, że Wy na pewno będziecie chcieli za nią zapłacić, że macie już przygotowane te nieco ponad 104 zł. To jest kwota, za którą w tej chwili nie kupicie sobie nawet jakiegoś większego zestawu sushi czy zakupów na cały dzień, a tutaj możecie mieć sprzęt, który łączy w sobie zalety konsoli i komputera. I to jeszcze nie wszystkie jego zalety, gdyż po pierwsze jest to konsola przenośna. Grzesiu, zaprezentujesz?
Dokładnie tak. Możemy sobie ją podnieść i przenieść w inne miejsce.
Tak jest. Tym bardziej jest to łatwiejsze, że to jest konsola bezprzewodowa. A po drugie mamy tutaj subtelne podświetlenie RGB.
Co jednocześnie oznacza, że mamy tutaj jeszcze więcej FPS-ów, bo wcześniej testowaliśmy na jednolitym podświetleniu, a tutaj, gdybyśmy odpalili od razu przy testach podświetlenia RGB, myślę, że plus 10 klatek w każdej jednej grze byłoby.
Spokojnie, spokojnie.
Prawdziwa maszyna stworzona dla graczy. Ja bym brał.
Ja też bym brał, powiem więcej, będę brał i Wy też bierzcie. Przypominamy, że dla naszych subskrybentów jest cena o 50% niższa już w dniu premiery.
Czyli dzisiaj. Więc zaglądajcie do opisu. Linka z całą specyfikacją znajdziecie pod spodem i tam też możecie wyrazić swoją opinię na temat tego sprzętu. Czy chcielibyście częściej takie produkty widzieć na naszych półkach? Czy chcielibyście więcej takich ciekawych konstrukcji, takich konsol, komputerów, a być może w przyszłości myszek i klawiatur, które też będą wyjątkowe, bezprzewodowe.
Się rozpędziłeś. <laughs> Dziękujemy bardzo i chyba
Żegnamy się z Wami, trzymajcie się, na razie!
na razie my idziemy grać. Dobra, wywal to.